Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feet and drink a beater strong. I got a high strength feeling like a beaver bomb. Ah, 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 ah.
Witam Was w tej zimowej aurze w kolejnym odcinku Jazd Próbnych. Dziś przetestujemy samochód z segmentu, o którym dość mało mówimy w naszym programie. Będzie to segment K, czyli półka z minivanami. A jeśli już K, to Kia, a jeśli minivan od Kia, to tylko Soul. Zapraszam.
Do tell.
Przestrzeń, która nas otacza, jest prawie tak samo elektryzująca jak ten samochód. Gdy po raz pierwszy go zobaczyłem, nie mogłem uwierzyć, że to jest Kia. Projektanci stworzyli naprawdę bardzo odważny i designerski model, który znacznie wyróżniał się i odbiegał od tych proponowanych przez koreańskiego producenta. Z przodu znajdziemy bardzo duże reflektory, pomiędzy którymi jest grill dość minimalistyczny jak na Kia, a pod spodem bardzo masywny, potężny zderzak. Profil auta to coś, co najbardziej tu mi się podoba. Ciekawy wlot powietrza, linia drzwi idąca ku górze i czarne słupki boczne, które sprawiają wrażenie, że auto jest naprawdę bardzo dobrze przeszklone. Szczerze mówiąc, samochód z profilu wygląda trochę jak żelazko, ale nie chcę, żebyście to odebrali jako pejoratywne określenie. Tył jest nieco inny niż cała reszta pojazdu, no może nie licząc tych nowoczesnych, no nieco nowoczesnych lamp. Zaskakuje nas, a wręcz urzeka prostota wykonania, znaczek Kia, oznaczenie modelu i uchwyt do otwierania bagażnika. W środku czeka na nas niestety przykra niespodzianka. Bagażnik nie większa, jeśli już to niewiele od tych, które znajdziemy w samochodach miejskich, tylko dwieście dwadzieścia dwa litry. Będzie nam na pewno ciężko zapakować się z całą rodziną na dwutygodniowe wakacje i myślę, że relingi na dachu są właśnie z myślą o tym, żeby doczepić dodatkowy bagażnik dachowy. Wsiadaniem do środka rzuca nam się w oczy dwutonowe wnętrze, jest ono koloru czerwono-czarnego z dodatkiem jakiejś szarości, z zdecydowaną przewagą czerwieni, chociaż ta czerwień jest taka katalogowa, w katalogu jest napisane, że to jest czerwona, tak naprawdę to wygląda taki podchodzący pod taki ceglas, coś między czerwonym a pomarańczowym. Przed oczami jak zwykle mamy prędkościomierz, który jest bardzo czytelny, ogólnie zegary są bardzo czytelne, mogą być trochę bliżej siebie, byłoby idealnie.
Na dole prędkościomierza mamy wyświetlacz z najważniejszymi informacjami, jak to jest zazwyczaj w samochodach, czyli średnie spalanie, ile jeszcze przejdziemy na baku i tym podobne informacje. Żeby przełączyć te informacje, musiałem się trochę naszukać przycisku, ale udało mi się tutaj po, po prawej stronie od kierownicy. Jest on tak schowany za nią, tak więc nie rzuca to się w oczy, zazwyczaj takie przyciski są zamontowane na kole kierownicy. A co do kierownicy, jest ona multifunkcyjna, można nią podgłaśniać radio, zmieniać kanały, odbierać lub odrzucać połączenia i wydawać polecenia głosowe. Muszę dodać, że polecenia głosowe w tym samochodzie działają naprawdę bardzo dobrze. Konsola środkowa jest tak bardzo podłużna i zaokrąglona. I to, co jest na desce rozdzielczej, tak? Ale wszystko jest pod ręką i wszystko jest bardzo czytelne. Na dole mamy ustawienia do klimatyzacji, mamy wyżej komputer pokładowy, tutaj taki mały schowek na okulary bądź telefon, a na samej górze mamy, że tak powiem, dziwactwo, bo tutaj y, przydałby się duży głośnik. To jest takie duże koło, wygląda na taką podstawkę antypoślizgową na telefon, ale to wcale nie jest antypoślizgowe. Y, jeśli chodzi o komfort y, na razie siedzenia, później będzie podróżowanie, jest tu bardzo wygodnie. Jest tu coś na wzór trzymania bocznego, tak więc nie jest źle. Lusterka. Lusterko wsteczne jest bardzo duże, obejmuje szybę i także jeszcze boczki, prawie boczki drzwi. Jest naprawdę duże. Te lusterka boczne mogły być trochę większe, bo są wysokie, ale są dość krótkie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w czasie jazdy. No i ostatnie, co mogę powiedzieć, to to, że pod ręką y, kierowcy jest jak zwykle to, co jest najważniejsze, czyli otwieranie wszystkich szyb, blokowanie, y, ustawienie lusterek, a brakuje mi tutaj podłokietnika, który by się przydał, bo lewarek zmiany biegów jest dość nisko y, w stosunku do tego, jak siedzimy i tutaj byłoby wygodnie. Siedząc z tyłu, jak zwykle dużo nie można powiedzieć. Miejsca na nogi jest wystarczająco. Jako kierowca mógł się trochę bliżej z racji tego, że siedzi się wysoko, tak więc można trochę bliżej się podsunąć, ale fotel jest tak, jak prowadziłem, tak więc nie będę was tu oszukiwał. Jak nogi się prostuje przed siebie, to no, miejsca jest na styk, powiedzmy, ale siedzi się w tej pozycji naprawdę komfortowo, miejsca nad głową jest dużo. Yy, naprawdę wygodnie, producent nas nie rozpieszcza, tutaj dzielimy yy, powiedzmy cup holdery, jakiś tam schowek na telefon z pasażerem, który siedzi z przodu i z kierowcą. Większych tutaj udogodnień nie ma. Są schowki w drzwiach, w których możemy zmieścić jakąś małą półlitrową butelkę wody, otwieranie szyb elektryczne, elektryczne, nie na korbkę, tak więc to jest plus. Dodatkowo Isofix. Tyle.
Egzemplarz, który mam okazję testować, ma silnik benzynowy z oznaczeniem G D I o pojemności jeden przecinek sześć benzynowy i mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Do setki rozpędzimy się w dziesięć i cztery dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna to sto osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, czyli całkiem nieźle jak na samochód, który waży tysiąc siedemset kilogramów. Spalanie, jakie podaje nam producent, to sześć i cztery litra na sto kilometrów w cyklu mieszanym i siedem i siedem w cyklu miejskim. No tutaj się nam coś nie zgadza, bo spalanie wychodzi nam około dziewięciu litrów na sto kilometrów. Można powiedzieć, że jest to cykl mieszany, ale żeby aż tak źle nie wpadło, no to powiedzmy, że to jest miejski. Spalanie może takie chwilowe wychodzi, yy, koło sześciu i pół, siedmiu litrów, ale no to jest takie spalanie, że jak puszczę, yy, gaz, to wychodzi nam, że spalamy zero, tak więc to nie jest zbyt miarodajne, więc na to nie za bardzo patrzymy. Jeśli chodzi o inne motory, jakie udostępnia nam Kia, wybór jest dosyć ubogi. Mamy do wyboru tylko dwa silniki, niezależnie od wersji wyposażeniowej, czy jest to wersja M, L czy X L. My mamy akurat wersję wyposażeniową L. Yy, silniki są diesla sto osiemdziesiąt, sto dwadzieścia osiem koni mechanicznych i benzynowe takie jak ten sto czterdzieści koni. Ale myślę, że mm, te silniki, które proponuje nam producent, to jest takie optimum jak dla tej, yy, dla tej klasy, tak więc powinno wystarczyć. Na dynamikę tego samochodu wpływa na pewno także fakt, że mam tu zamontowaną sześciobiegową manualną skrzynię biegów, która w połączeniu albo tworząc trio z tym, co mam pod maską oraz z pedałem gazu, sprawia, że ten samochód sprawuje się nadspodziewanie dobrze. Soula prowadzi się bardzo dobrze. Sztywno zestrojone zawieszenie może trochę przeszkadzać na dziurach, ale za to na zakrętach nie wychyla samochód się za bardzo na boki, mimo tego, że jest on dość wysoki, tak więc to mogła być jego potencjalna wada. Ale jest naprawdę bardzo dobrze. Jest to samochód bardzo dynamiczny, na pewno ma na to wpływ silnik, ale nie jest to samochód, który na światłach strasznie zamula, tak jak to było no niestety w przypadku na przykład właśnie Citroena C trzy Picasso. Jest to naprawdę samochód dynamiczny, a tego szczerze mówiąc bym się po nim nie spodziewał. Kia Soul to gratka dla osób, które lubią wszystko personalizować i dopasować do siebie, niczym garnitur szyty na miarę czy buty. I tak jak Citroen ma serię Different Spirit, tak Kia ma Soula. I myślę, że podobieństwo w nazwach jest tu nieprzypadkowe, bo zarówno seria D S Citroena, jak i ten samochód mają swoją niepowtarzalną duszę.
Samochód ten można modyfikować na niezliczoną ilość sposobów, zarówno jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, jak i wewnętrzny. Z zewnątrz mamy dostępne oprócz serii niespotykanych w innych samochodach na co dzień lakierów różne naklejki, różne, yy, naprawdę tych wariantów jest mnóstwo. W środku też no, te kolory na pewno mają wpływ na to, że ten samochód jest taki, a nie inny i wygląda właśnie w ten sposób. I chyba nie bez powodu ten samochód znalazł się na liście najbardziej ekscytujących samochodów dwa tysiące dziesiątego roku według magazynu Time. Mimo tego, że od premiery tego samochodu minęły blisko cztery lata, samochód nadal przykuwa uwagę wielu ludzi, a ja szczerze powiem nie jestem wyjątkiem i odkąd zobaczyłem ten samochód pierwszy raz, chciałem się nim przejechać i właśnie można powiedzieć spełnić takie moje małe motoryzacyjne marzenie. No dobrze, to było na tyle, jeśli chodzi o ten samochód. Jak zwykle nasuwa się pytanie, czy warto? I z samochodów, które do tej pory testowaliśmy, podobna klasa, w sumie ta sama klasa, to właśnie wspomniany przeze mnie Citroen C trzy Picasso. I muszę powiedzieć tak, ten samochód z tym silnikiem można kupić za pięćdziesiąt tysięcy złotych. W najmniejszym wyposażeniu M, ale za pięćdziesiąt tysięcy. Tamten Citroen jest w najsłabszej wersji, z o wiele słabszym silnikiem, blisko czterdzieści koni słabszym, za czterdzieści, za pięćdziesiąt siedem i pół tysiąca, czyli siedem i pół tysiąca drożej. Czyli tutaj jakby Kia wygrywa, ale jeśli chodzi o wnętrze, zdecydowanie ładniejsze jest w Citroenie C trzy, ale to jest kwestia gustu oczywiście. Czy warto, musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie sami. Ja Wam może jedynie troszkę pomogłem. Do następnego odcinka. A jeśli chcecie więcej, to wpiszcie sobie w grafikę Google nazwę tego samochodu, ale ostrzegam, że naprawdę mało zdjęć znajdziecie oryginalnego samochodu, bo jest to tak, taki samochód pełny potencjału, że każdy go przerabia na potęgę. Tak więc zapraszam na naszą stronę internetową, na fanpage na Facebooku i do następnego odcinka. Na razie.